Witaj w kolejnej wartościowej rozmowie. Moim gościem będzie po raz kolejny Dariusz Małacha. Będziemy mówić o jego najważniejszej inwestycji, bądź też nawet dołączeniu do biznesu. Dariusz opowie o tym, w jaki sposób rozpoznać firmę, która ma potencjał na miliardową kapitalizację. Będziemy mówić o konferencji, którą współorganizuję, a mianowicie o InvestCampie. Pomówimy sobie o wartościowych narzędziach dla przedsiębiorców, w tym o mastermindach. Koniecznie oglądaj cały film do końca, ponieważ Dariusz daje wiele wartościowych wskazówek, w tym jak budować sieć kontaktów. Zaczynamy. Cześć Dariusz.
Cześć, cześć Piotr, witam wszystkich.
Dzisiaj chciałbym przejść do kolejnego tematu, sektora, branży, <laughs> nie wiem nawet jak to nazwać, którą się zajmujesz. Mianowicie chodzi mi o przedsiębiorczość. I takie trochę przewrotne pytanie na początek. Inwestycja w Blue Timber, czy może dołączenie jako wspólnik?
Mm, to znaczy jedno drugiego nie wyklucza, absolutnie. <laughs> więc, więc jakby czemu nie, czemu nie jedno i drugie, nie?
Rozumiem, że dołączyłeś jako inwestor, ale też taki aktywny inwestor.
Tak, tak, tak.
To jakie są twoje obowiązki jako takiego aktywnego inwestora?
Wiesz co, no ja rozumiejąc zasadę synergii w biznesie, to tutaj też zrozumiałem to, że wiesz, łączenie sił, łączenie sił i, że tak powiem, uzupełnianie się kompetencjami bardzo fajnie działa w biznesie, zwłaszcza gdzieś tam przy, przy wyższej skali i specjalizacji. Więc akurat tutaj z Marcinem, z Marcinem połączyłem siły, no i że tak powiem, ja jestem, no może nie odpowiedzialny, ale bo to duże słowo, ale w dużej części, w dużej części tutaj właśnie pomagam Marcinowi zbierać jakby kapitał pod to przedsięwzięcie właśnie w U K, ze względu na, wiesz, na, na sieć kontaktów, którą mam zbudowaną właśnie przez to, że, że właśnie robiliśmy różne spotkania networkingowe, wiesz, znam dużo ludzi, prowadzimy InvestCampa i tak dalej, więc znam naprawdę dużo, dużą liczbę tutaj w U K przedsiębiorców, inwestorów, powiedzmy tam ludzi gdzieś tam, którzy pracują na etacie, ale, ale mają jakiś kapitał, wiesz, i, i na przykład inwestują, czy inwestowali ze mną wcześniej w jakieś tam projekty nieruchomościowe, które robiłem, więc no wiesz, z, z tych osób udało nam się pozyskać, udało nam się pozyskać już jakby fajny kapitał też na rozwój, właśnie na rozwój Blue Timbera, więc właśnie z tego względu, że mogłem te swoje kompetencje, że tak powiem, i zasoby wykorzystać w tym biznesie, więc czemu nie, jakby, czyli dałem jakby własny kapitał i oprócz tego angażuję, angażuję swój czas właśnie na działania związane z rozwojem spółki Blue Timber, no co jakby poniekąd jest właśnie też jedną z przyczyn, dlaczego no, wychodzę z rynku nieruchomości na wynajem, tak, bo potrzebuję tutaj jakby uwolnić kapitał i czas na, na działanie właśnie w tym biznesie i w innych biznesach jakby gdzieś tam pobocznych, które gdzieś tam będziemy robić, ale żeby nie, że tak powiem, żeby nie uwiązać kapitału do, do cegieł, do nieruchomości, żeby ten kapitał był jednak bardziej płynny, No, w biznesie jest zdecydowanie bardziej płynny niż, niż w nieruchomościach, jakby, więc, więc stąd decyzja. No i tak jest, jestem, że tak powiem, aktywnym inwestorem. Każdy inwestor może, wiesz, aktywnie przyczynić się do rozwoju spółki, do wzrostu, wiesz, każda rozmowa tak naprawdę to jest dźwignia, której nie ma w wielu innych, że tak powiem, branżach czy, <laughs> czy tematach, że właśnie chociażby każda rozmowa potencjalna, nie wiem, jednego z aktualnych udziałowców czy inwestorów z potencjalnym, nie wiem, przyszłym, wiesz, jakimś, nazwijmy to udziałowcem, czy chociażby klientem firmy, no to jest jakby wpływanie, wpływanie jakby, wiesz, swoimi działaniami na wzrost wartości biznesu, tak, na rozpoznawalność i tak dalej, i tak dalej, więc wszystkie jakby takie działania, które prowadzimy w tym kierunku, no mają wpływ jakby ogólnie na, na wycenę, wartość tego biznesu poprzez, poprzez to, co robimy, nie?
Jako osoba, która też jest zaangażowana między innymi w startupy, rozumiem, że nie ma nic lepszego niż właśnie aktywny inwestor, który wspiera i chce rozwijać biznes. To też jest pewnego rodzaju potwierdzenie, że ten biznes jest warty po prostu zaangażowania i dalszego działania, jeżeli osoba obca tak naprawdę chce angażować się w jego rozwój.
No tak, zdecydowanie to, <laughs> że tak powiem, świadczy o, o, o pewnych fajnych rzeczach, nie? Że, że faktycznie ten biznes jest wart tego, żeby mu poświęcić czas i uwagę, wiesz, i kapitał, i żeby się zaangażować i, i no jakby stąd właśnie moje działania. Ale to też fajnie, fajnie jakby, wiesz, że tak powiem, wspiera, wspiera lidera, który, który gdzieś tam działa, wiesz, i ten biznes ciągnie, że ma kogoś takiego, wiesz, kto, kto gdzieś tam wspomaga z tyłu i, i, i też jakby dzieli tą wizję z nim i, i wiesz, i, i może, może się gdzieś tam, że tak powiem, przyłożyć do, do budowy tego biznesu, nie?
Rozumiem. To no, w twoim przypadku przejście z takiego bardziej inwestycyjnego podejścia w takie bardziej przedsiębiorcze, aktywne działanie. I tutaj takie pytanie, które, na które gdzieś mnie zainspirowały twoje social media, które dość intensywnie prowadzisz, mianowicie jak rozpoznać firmę z potencjałem na miliard?
<laughs> Wiesz co? Bardzo proste. Wystarczy, wystarczy poznać jej prezesa i pogadać z nim i wiesz, i wywnioskować, czy prezes ma potencjał na miliard.
Bardziej osoba niż sam biznes.
Oczywiście, że tak. No inwestujesz, koniec końców inwestujesz w osobę, tak naprawdę, wiesz, ludzie kupując akcje Tesli, e, inwestują tak naprawdę w, w osobę Elona Muska, tak, bo to jest gość, który dowozi od iluś tam lat i, i w zasadzie nikt nawet nie patrzy, wiesz, na sprawozdania finansowe spółek i, i, i tak dalej, tylko po prostu ludzie kupują Teslę, no bo każdy chce mieć Teslę, bo, bo wiesz, bo Elon jest e, takim przedsiębiorcą, że każdy, każdy chce mieć udział w tym jego, że tak powiem, sukcesie, tak, bo ludzie, ludzie patrzą na to, co on robi, bo dowozi i tak dalej, a nie, a nie jakie gdzieś tam projekty stworzył. No i tu jest podobna sytuacja, nie? Jakby wiesz, jak, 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 jak widzisz przedsiębiorcę, który, wiesz, ileś tam naście lat działa w branży i, i się rozwija i wiesz, i kolejne gdzieś tam że tak powiem, wskakuje na kolejne poziomy świadomości i, i rozwoju jakby biznesu i tak dalej, wiesz, ma coraz większą wiedzę i chce ten biznes rozwijać i, i, i wiesz, i ma zasoby do tego i, i chęci przede wszystkim, no to czego więcej trzeba? No nic, tylko znaleźć taką osobę, wiesz, i, i wesprzeć ją w tym i, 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 i pomagać jakby w tym biznesie, no w tej sferze, w której gdzieś tam ja potrafię w tej chwili, czy mam doświadczenie, czyli choćby właśnie zbieranie, pozyskiwanie kapitału, no i mogę jakby tutaj wspomóc działania Marcina w tym zakresie, więc no, że tak powiem, chętnie to robię, bo widzę, bo widzę tutaj, że tak powiem, no fajny potencjał rozwoju całego biznesu, wiesz, mamy w tej chwili stu dwudziestu akcjonariuszy jest ponad na pokładzie, więc też nie jesteśmy sami, mamy grupę osób, za których kapitał jesteśmy odpowiedzialni, więc wiesz, to też jest jakby spora odpowiedzialność, żeby, żeby dowieść taki wynik. No ale wiesz, myślę, że myślę, że wspólnymi siłami gdzieś tam właśnie ze względu na to, że wiesz, działania chociażby tych wszystkich stu dwudziestu osób, które gdzieś tam są w akcjonariacie, mówię, każda rozmowa z kimś potencjalnym, czy wiesz, czy z kumplem, czy znajomym o tym, co robimy, co razem gdzieś tam budujemy, ma wpływ jakby sumarycznie na, na wartość, na wzrost wartości jakby tego całego biznesu i tego wszystkiego, co robimy, nie?
Rozumiem, rozumiem. No tutaj, drodzy widzowie, jeżeli wy macie jakieś własne pomysły na weryfikację dobrych, dochodowych biznesów, które mogą być inwestycją wartą rozpatrzenia, to koniecznie dajcie znać w komentarzach, to będzie z wartością dla nas wszystkich. Natomiast do ciebie pytanie, bo z racji tego, że sam z jednej strony inwestowałeś, ale inwestowałeś w taki sposób bardzo biznesowy w nieruchomości i inne przedsięwzięcia, w związku z czym może byś podpowiedział przedsiębiorcom, jak budować biznes.
Jak budować biznes? Przede wszystkim uczciwie. Przede wszystkim uczciwie, wiesz, budować biznes. Warto, jeżeli już robisz biznes, to z doświadczenia, jakie ja gdzieś tam, wiesz, przyglądam się temu, co, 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 co czy ja robiłem, czy co ludzie robią, no to warto tutaj, jeżeli robisz jakikolwiek biznes, to warto działać na rynku klienta premium. To jest, myślę, że tutaj dość ważne, bo, bo no po prostu, tak, bo, bo to jest klient, to jest rynek, na którym klient jest zawsze, tak, czy, czy nieważne, czy jest jakiś kryzys na rynku, czy nie, to klient, klient gdzieś tam, powiem, że tak powiem, bardziej zamożny, zawsze gdzieś na tym rynku funkcjonuje i, i wiesz, i, i potrzebuje jakichś tam usług i produktów i, i to jest dobry, dobry kierunek, żeby w tą stronę iść, więc jeżeli jakikolwiek biznes budujesz, no to, to sprawdź, czy jakby w ramach twojego biznesu jest możliwość, że tak powiem, działania na rynku dla klienta premium w ramach danej branży i to myślę, że, że jest ważny, no ważny jakby element, nie? No a poza tym to słuchaj, no to co Marcin powiada, tak? Skala, marża, powtarzalność i, i, i jeżeli, jeżeli jakikolwiek biznes rozwijasz, budujesz i spełnia on jakby, wiesz, te wszystkie trzy elementy, że, że zarówno jest możliwość go skalowania, jest on, wiesz, biznes marżowy, na którym się zarabia i jest powtarzalny klient i tak dalej, no to z tego biznesu, wiesz, taki biznes można, można skalować w nieskończoność. I jeżeli robisz jakikolwiek biznes, No to warto, żebyś właśnie o takim biznesie pomyślał, no bo po co masz marnować czas na inne biznesy, wiesz, robić inne rzeczy, które koniec końców jakby gdzieś tam cię zaczynają blokować w pewnym momencie, jeżeli możesz robić taki biznes, który faktycznie, wiesz, jest marżowy, jest powtarzalny i, i można go skalować w nieskończoność, więc nie musisz jakby szukać innych pomysłów na biznes, tylko pracować nad tym jakby co, co już zbudowałeś i, i faktycznie powiększać ten biznes na masę, żeby spółka rosła, wiesz, jakby na wartości i, i żeby ten biznes skalować. No więc jakby tak obserwując to wszystko, to, to ja bym szedł w takim kierunku, nie? Jeżeli, jeżeli jakikolwiek biznes ktoś chce zacząć i, i budować, to, to warto o tym pomyśleć, rozważyć te elementy. No i przede wszystkim, żeby ten biznes, który budujesz, był sprzedawalny, bo to jest bardzo ważna rzecz, o której ludzie, Polacy bardzo często zapominają, że biznes to jest, wiesz, to nie jest dziecko, tylko to jest aktywo inwestycyjne, które gdzieś tam się przez lata tworzy, buduje, czasami z rodziną, czasami, wiesz, czasami idzie się szerzej i tak dalej, ale to jest coś, co możemy na końcu jakby naszej tej, że tak powiem, drogi podróży przedsiębiorcy po prostu spieniężyć. Dlatego warto budować z taką myślą właśnie już w oparciu o narzędzia typu jakieś spółki, czy to spółki z o o, czy spółki w Anglii, spółki limited, czy nie, czy spółki akcyjne w Polsce, tak, tego typu rzeczy. Coś, zbudować coś, co jest koniec końców gdzieś tam za te kilka czy kilkanaście lat po prostu sprzedawalne na rynku, wiesz, nawet konkurencji, tak, można, można sprzedać biznes, bo, bo wartością w biznesie, wiesz, jest chociażby sieć kontaktów, czy sieć klientów i tak dalej, więc warto jakby budując biznes, warto patrzeć na niego z tej perspektywy. Ja dzisiaj bym nie budował, czy nie, nie angażowałbym się w żaden biznes, który jakby nie spełnia tego, nie spełnia tego jakby raz, że tych trzech warunków, tak, skala, marża, powtarzalność, a dwa tego elementu, elementu właśnie tutaj, nie?
Rozumiem. Jesteś współorganizatorem, współtwórcą konferencji InvestCamp. Powiedz mi, jeżeli miałbyś zaczynać od nowa, jak byś stworzył taką konferencję?
Wiesz co, przede wszystkim nie zafiksowaliśmy, nie zafiksowalibyśmy się na stricte na, na rynku nieruchomości i inwestorów nieruchomości, bo tak gdzieś zaczynaliśmy jakby z InvestCampem, no to gdzieś od, od tego się zaczęło, tak? Myśmy zaczęli działać na rynku nieruchomości, e, zabraliśmy gdzieś tam większą, że tak powiem, społeczność wokół tego tematu, e, robiliśmy spotkania networkingowe, no i InvestCamp to jakby był takim corocznym zwieńczeniem jakby takich, wiesz, corocznych tych naszych spotkań całorocznych, gdzieś tam, wiesz, żeby się spotkać z tymi inwestorami, przedsiębiorcami, pogadać, wymienić się, wiesz, doświadczeniem, jakąś wiedzą. Więc jakbym robił to teraz, to, to właściwie wręcz nawet bym się na nieruchomości nie nastawiał, tylko stricte i wyłącznie właśnie szedł w kierunku inwestowania w biznesy szeroko pojęte. Czy to startupy, czy biznesy, wiesz, biznesy w takiej fazie rozwoju, jak na przykład właśnie Blue Timber Marcina teraz, że to jest, wiesz, jakby no, to nie jest już startup, no bo ileś tam lat na rynku, wiesz, dużo doświadczenia i, i, i lekcji gdzieś tam zebrane z rynku.
Ale nie jest to jakby, wiesz, no duża, duża firma, tylko jest właśnie na tym etapie teraz właśnie możliwości skalowania, wiesz, i, i dlatego potrzebuje kapitału, żeby, żeby to dało się zrobić, więc raczej bardziej na takie biznesy bym się tutaj nastawiał, no i żeby pokazywać właśnie inwestorom możliwości różne, właśnie nie tylko jakieś tam inwestowanie w nieruchomości, w kryptowaluty, czy jakieś inne dziwne rzeczy bezwartościowe, tylko faktycznie w realne, realne, solidne biznesy, wiesz, solidnymi ludźmi za sterami, solidnym zarządem i tak dalej, który, który te biznesy, wiesz, chce budować, rozwijać i, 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 i chociażby ma ambicje czy apetyty na takie tematy, jak nie wiem, chociażby wejście na giełdę, czy, czy docelowo sprzedanie biznesu funduszom inwestycyjnym za, za kilka lat, nie? Bo myślę, że to jest, to jest dobry kierunek. No tutaj słowa Donalda Trumpa mi się fajnie wpisują jakby w to, że if you are going to be thinking anyway, you might as well think big, tak? Czyli jeżeli cokolwiek robisz, wiesz, czy cokolwiek budujesz, no to, to po co się ograniczać, nie wiem, do jakiejś tam małej skali, jak tyle samo czasu w zasadzie zaangażowania potrzeba, żeby zbudować coś dużego, co coś małego, tak? Tylko jakieś tam inne kompetencje są potrzebne, trochę inne zasoby, trochę ludzi i trochę kapitału, więc, więc mówię, jeżeli, jeżeli ja już buduję biznes w tej chwili, właśnie tak się przestawiłem, to, to szukam biznesu, czy inwestuję w biznesy tylko i wyłącznie właśnie z takimi, że tak powiem, charakterystykami, które, które, które mają ambicje i potencjał na to, żeby gdzieś tam docelowo być dużymi, nie wiem, spółkami giełdowymi chociażby, tak? I, i gdzieś w, to, w tą stronę jakby patrzę.
W porządku. To tak trochę jeszcze wracając do rad dla początkujących przedsiębiorców. Zajmowałeś się, organizowałeś mastermindy. Jak działa skuteczny mastermind?
No przede wszystkim musi być skuteczny. <laughs> Wiesz, skute-, jak to mówią, skuteczność jest miarą prawdy, więc wiesz, no, no mastermind, yy, hmm, ciężko powiedzieć, czy jest skuteczny, czy nie już po samym mastermindzie, bo to bardziej chodzi o to, wiesz, jakie potem są efekty po takim mastermindzie, czy po takiej burzy, burzy mózgów gdzieś tam, wiesz, gdzieś się spotykamy z przedsiębiorcami czy inwestorami i, i wzajemnie sobie pomagamy, wiesz, rozwiązywać jakieś tam problemy czy wyzwania. No więc ciężko jest to zmierzyć jakby, no, no bardzo, bardzo ciężko mierzalne, ale na pewno, wiesz, efekty są takie, że, że jak rozmawiam potem po czasem z tymi, po czasie z tymi ludźmi, którzy gdzieś tam brali udział w takich mastermindach, zresztą ja sam, tak, z takiego masterminda dużo zawsze się uczę, dowiaduję nowych, ciekawych rzeczy z różnych dziedzin, więc, więc chętnie coś takiego prowadzę, bo, bo ja sam dużo wyciągam dla siebie, jakby, wiesz, ze takich spotkań właśnie z innymi przedsiębiorcami czy inwestorami, którzy swoje historie gdzieś tam opowiadają. No i wspólnymi siłami próbujemy zawsze, wiesz, znaleźć rozwiązanie jakiegoś tam wyzwania czy problemu u kogoś w biznesie, nie?
To kiedy warto, żeby przedsiębiorca sięgnął po takie narzędzie, jakim jest mastermind?
Wiesz co, myślę, że w zasadzie zawsze, żeby sięgał po takie narzędzie, o ile ma możliwość dostępu do takiego narzędzia, czyli wsparcia, nie wiem, grupy osób, która podobnie myśli, wiesz, podobne ma ambicje i idzie w podobnym kierunku i, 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 i pytanie, czy wyzwania takie dnia codziennego przedsiębiorcy, że tak powiem, w takim kręgu się szuka rozwiązania, a nie, a nie, a nie problemów, nie? I myślę, że to, wiesz, przedsiębiorczość to jest taka dość samotna droga. Z wieloma osobami, które się spotykam, to każdy mówi, no wiesz, w tym biznesie to samemu, no bo wiadomo, bo taka branża to, bo tak naprawdę każdy biznes jest, wiesz, każdy biznes jest inny, no i ma innego właściciela, ma innych klientów, więc te biznesy różnią się od ciebie. I, i, i to naprawdę może być, wiesz, dość samotna droga dla, dla wielu osób, wiesz, ludzie z rodziny nie rozumieją, co my robimy, wiesz, i no, <laughs> wiesz, jak to wygląda, nie? To nie jest, to nie jest takie jakby wcale łatwe z zewnątrz, jak ktoś to jakby ogląda, no, no ale, ale tak to działa, więc polecam, polecam każdemu korzystać z takich narzędzi, jeżeli, jeżeli ma jakieś wyzwania u siebie w biznesie, czy, czy problemy, które nikt nie może przeskoczyć, to gwarantuję, że już jest osoba na tym świecie, która te problemy miała podobne i, i, i sobie z nimi poradziła. I pytanie, czy my tą osobę znamy, czy jesteśmy w stanie do niej dotrzeć, a może w ramach, wiesz, właśnie takiego masterminda grupy dwunastu piętnastu osób burzy mózgów rozwiązanie się znajdzie, nie? Albo jeżeli się nie znajdzie rozwiązania, to może znajdzie się osoba, wiesz, czy zna, ktoś z takiej grupy zna kogoś, kto potencjalnie może zna rozwiązanie, albo dalej zna kogoś, kto zna rozwiązanie, wiesz, no, jak to mówią, w kupie, w kupie, w grupie siła, nie? Jakby, no, your net worth is your network, czyli twoja, wiesz, jakby wartość się przekłada, wartość twojej sieci kontaktów też się przekłada jakby na twoją, na twoją wartość, wiesz, jako przedsiębiorcy, nie?
Mhm. Zgadza się. Tu bardzo fajnie rozwijając to pytanie, jak budować swoją sieć kontaktów.
O, no jak? Cały czas. Cały czas. Cały czas trzeba to robić, jak budować, jeździć po konferencjach, spotkaniach, właśnie networkingach, konferencjach różnych branżowych, niebranżowych. Czasami konferencji w ogóle całkowicie, wiesz, z innej branży, odklejona od rzeczywistości, a, ale gdzieś tam, wiesz, jakiś, jakiś podobny temat, bo, bo tam czasami może paść jedno zdanie, które, wiesz, które, które zmieni nam całkowicie podejście, albo możemy poznać osobę, wiesz, która, która, wiesz, przyłączy się na przykład do naszego biznesu i coś ciekawego się wydarzy. Także no, no, sieć kontaktów, budowanie sieci kontaktów to jest, myślę, bardzo, bardzo ważny element w dzisiejszych czasach prowadzenia generalnie biznesu, zwłaszcza, zwłaszcza gdzieś tam w sferze inwestycji i, i, i tematów z tym związanych. No to tutaj, jeżeli ktoś nie ma, czy nie miał własnego kapitału na start, tak jak ja, no to, to bez tego ani rusz.
Rozumiem. Zgadzam się w stu procentach dzięki temu, że budując swój biznes też budowałem swoją sieć kontaktów, to teraz jest mi dużo łatwiej rozwijać nowe przedsięwzięcia, jakim chociażby jest prowadzenie tego kanału. Dużo łatwiej jest zaprosić wartościowych gości, którzy mają sensowną wiedzę do przekazania. I tutaj tak naprawdę cokolwiek byśmy nie robili, nawet na etacie często pracując na jakimś stanowisku, które niby nie potrzebuje takich kontaktów, warto jednak te kontakty sobie gromadzić, bo no tak naprawdę jesteśmy zwierzętami stadnymi, więc już dla samej, samej tej naszej natury, przyjemności poznawania innych osób warto to robić, a z drugiej strony też nigdy nie wiadomo, kiedy jakiś kontakt nam się przyda.
Oczywiście, że tak, dokładnie, dokładnie. No i ja mam tutaj jakby świetny przykład na to, wiesz, działałem w branży nieruchomości przez tam, przez piętnaście lat, ostatnie trzy lata już mniej, wiesz, bo COVID i tak dalej, myśmy bardziej już się nastawiali na wychodzenie z tego rynku, z wynajmu, ale mimo wszystko, wiesz, wykorzystując gdzieś tam kontakty, kontakty i znajomości, że tak powiem, w tej, w tej społeczności, w tym środowisku, no udało nam się zebrać właśnie prawie dziesięć milionów złotych. Zebraliśmy tyle kapitału z rynku właśnie na rozwój Blue Timbera, tak, biznesu Marcina, właśnie wykorzystując moje kontakty, że tak powiem, z rynku nieruchomości tutaj, tutaj w U K. Więc jakby jak najbardziej, jak najbardziej da się, da się to wykorzystać.
Pytanie teraz, z jakich narzędzi korzystasz i polecasz korzystać innym?
Wiesz co, szczerze to, to nie wiem, co ci powiedzieć tutaj, bo bardziej taki, wiesz, o, o takich technicznych narzędzi to, to mam wspólnika Michała, który ogarnia, wiesz, wszystkie rzeczy typu jakieś tam webinary i tak dalej. No korzystamy z GetResponse na przykład, to wiem, że korzystamy z jakiegoś tam narzędzia mailingowego i do organizowania jakichś webinarów, bo to jest dość fajne. Korzystamy z ClickUpa, to jest takie narzędzie do zarządzania tam zadaniami, projektami i, i to też gdzieś tam się fajnie u nas sprawdza. Poza tym to wiesz, no nie ma, nie mamy, no co, no, no maila tak wiadomo się wykorzystuje, no, no jakiś tam, e, jakiś tam kanał próbowaliśmy właśnie na YouTubie czy na TikToku, bo, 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 bo gdzieś wcześniej z tego korzystaliśmy jeszcze, działając jakby właśnie bardziej w tematach nieruchomościowych, ale znowu teraz wiesz, to co teraz robimy, to jest bardzo, że tak powiem, słabo instagramowo, e, instagramowo, fotografo, fotogeniczne i tak dalej, więc no tak naprawdę wiesz, rozwijamy biznesy, robimy jakieś fajne rzeczy, ale nie mamy co wrzucać, no, na social media, bo wiesz, nie kupujemy codziennie nowego domu, nie robimy jakichś remontów, więc wiesz, praca nad biznesem, inwestowanie w biznes zupełnie się różni całkowicie od, od inwestowania w nieruchomości, tak, gdzie co tydzień czy co, co dwa dni możemy zrobić jakąś fotkę, wrzucić na, wiesz, że coś się dzieje, tu ktoś ścianę wyburzył, tu ktoś, wiesz, a w biznesie, no, no nie ma co pokazać, tak, no siedzimy, działamy, rozmawiamy, prowadzimy rozmowy z inwestorami, wiesz, z jakimiś tam partnerami i tak dalej, no, no, no nie ma za bardzo co, czego fotografować, żeby to, wiesz, wrzucać na jakieś tam właśnie Instagramy, TikToki czy, czy inne rzeczy. <laughs>
Może trochę inaczej, czy są jakieś działania, które polecasz realizować każdemu człowiekowi, inwestorowi, przedsiębiorcy, które praktykujesz na co dzień?
Wiesz co, tak, no przede wszystkim książki, czytanie książek, tak, nie wiem, słuchanie audiobooków chociażby, czy podcastów, wiesz, z dziedzin różnych, no, no ja tego słucham, że tak powiem, ogromnej ilości pochłaniam, wiesz, z tej dziedziny, czy, czy ogólnie o rynkach finansowych, tak, makroekonomii, no dużo tego gdzieś tam słucham i oglądam i czytam, więc, więc warto, myślę, że to jest takie fajne narzędzie. Medytacja jakaś tam poranna, codziennie rano przed, wiesz, przed, przed zaczęciem, rozpoczęciem dnia gdzieś tam, żeby sobie wyciszyć się, podsumować poprzedni dzień, wiesz, być wdzięcznym generalnie za to, co nas spotyka i otworzyć się jakby, wiesz, na nowe, na nowe fajne rzeczy, które nam nowy dzień może przynieść. No i tyle, no, więc to są takie gdzieś tam narzędzia, z których korzystam w takim dniu codziennym, żeby zachować, wiesz, ten, ten balans taki między, między tym wszystkim, między biznesem, rodziną, wiesz, nie wiem, duchowością i tak dalej, żeby to wszystko było zbalansowane, wiesz, zdrowy, zdrowy tryb życia też, no siłownia gdzieś tam, w zdrowym ciele zdrowy duch, no bez tego, bez tego ani rusz, no to nie wyobrażam sobie, nie wiem, prowadzenia biznesu będąc, nie wiem, ważąc sto pięćdziesiąt kilogramów i wie, ledwo się ruszając i tak dalej, no dla mnie to jest jakieś, no po prostu niewykonalne, nie? Trzeba być, wiesz, no Trzeba być zdrowym, wiesz, takim fit, no w pełni sił, żeby się, żeby się chciało, no po prostu, żeby się chciało rano wstawać z łóżka, wiesz, i, i, i coś tam robić, nie?
Tak, tak. I tym, i tym pięknym akcentem możemy zaprosić na kolejną rozmowę, którą będziemy odbywać właśnie w tym temacie. Już teraz do niej serdecznie zapraszamy. A tymczasem dziękuję Ci za dzisiaj, no i do zobaczenia następnym razem.
Dzięki Piotr, dzięki za rozmowę, do usłyszenia, do zobaczenia, pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się, hej.